Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Adam Wołek.
Dobry wieczór. Minęła osiemnasta trzydzieści. Zapraszam na przegląd najważniejszych informacji z Opolszczyzny. Oto co przygotowali dla Państwa reporterzy T V P trzy Opole.
Największe zdarzenie tego typu, typu w Polsce, no, bardzo duża ferma, bardzo szkoda, bardzo prężnie działająca.
Chcemy przekształcać nasze działania w tym bardziej ofensywnym kierunku, w takim kierunku, żeby przestępców środowiskowych y, łapać, żeby zbierać dowody.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest takim rokiem zwrotnym, jeżeli chodzi o rolnictwo ekologiczne. Mamy nową ustawę dotyczącą rolnictwa ekologicznego, ale przede wszystkim mamy krajowy plan strategiczny.
Do utylizacji trafi dwieście pięćdziesiąt tysięcy kurczaków. W Fałkowicach pod Namysłowem wykryto największe jak do tej pory ognisko grypy ptaków. Wirus, choć nie stanowi zagrożenia dla człowieka, wśród drobiu rozprzestrzenia się błyskawicznie i powoduje spustoszenie w hodowlach. Wojewoda opolski koordynuje działania służb.
Największe zdarzenie tego typu, typu w Polsce, no, bardzo duża ferma, bardzo szkoda, bardzo prężnie działająca.
Skalę zdarzenia najlepiej ilustrują liczby. Ponad dwieście dziewiętnaście tysięcy kur, które przebywały w fałkowickim gospodarstwie, padło bądź musiało zostać zlikwidowanych. Swoje działania natychmiast podjęły służby wojewody.
Wojewódzki lekarz weterynarii stale nadzoruje za pomocą powiatowego lekarza weterynarii utylizację tych zwierząt w Fałkowicach. Ogłoszone zostało rozporządzenie wojewody, które określa tak zwane ognisko zakażenia.
Wokół miejsca wystąpienia grypy wyznaczono obszar zapowietrzony, trzy kilometry od ogniska zakażenia oraz obszar zagrożony obejmujący dziesięć kilometrów od ogniska choroby. To powoduje, że obostrzenia, którym muszą się podporządkować hodowcy, obowiązują także w powiatach kluczborskim i namysłowskim, a wytyczne są w takich sytuacjach bardzo jasno określone.
W zamknięciu zwierzęta domowe, przede wszystkim te ptaki, kury, kaczki, gołębie. Jeżeli już to w wolierach, ogrodzonych wolierach, najlepiej zadaszonych albo przykrytych czymś, żeby te odchody ptaków nie stanowiły dla nich zagrożenia.
Powodem jest na pewno choroba przenoszona przez ptactwo, które o tej porze migruje, a tam w okolicach tych kurników akurat są stawy i dużo ptactwa przelatującego, prawdopodobnie z tej przyczyny, bo to zdarza nam się i może nam się znowu zdarzać.
Nadmieńmy, że na zakażenie wirusem grypy podatne są prawie wszystkie gatunki ptaków, zarówno domowych, jak i dzikich, wolno żyjących. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Kontrola transportów z niebezpiecznymi odpadami czy nadzór nad nielegalnymi wysypiskami i składowiskami szkodliwych substancji to zadania, jakie stoją przed Wydziałem Zwalczania Przestępczości Środowiskowej w Opolskim Urzędzie Wojewódzkim. Zainaugurowano działalność tej jednostki.
Do tej pory działaniami przestępczymi przeciwko środowisku zajmował się pion Głównego Inspektora Środowiska. Od teraz zdarzenia, które doprowadzają do degradacji przyrody, będą nadzorowane przez jednostkę powołaną na poziomie regionalnym.
Chcemy przekształcać nasze działania w tym bardziej ofensywnym kierunku, w takim kierunku, żeby przestępców środowiskowych łapać, żeby zbierać dowody, żeby we współpracy z organami ścigania ukrócić ten proceder.
Mowa o nielegalnych wysypiskach śmieci czy składowiskach niebezpiecznych odpadów, które ujawniane są na terenie naszego województwa. sześćdziesiąt beczek z prawdopodobnie ropopochodną substancją znaleziono w tym tygodniu na terenie P K P w Opolu. Sprawę bada prokuratura.
Same te fakty wskazują, jak bardzo potrzebny jest taki Wydział Zwalczania Przestępczości Środowiskowej w całym kraju, w tym oczywiście dla nas ważne, że powstanie on w, na terenie województwa opolskiego.
Nowo powołany wydział ma pracować w systemie zmianowym i zapewnić całodobową gotowość do podjęcia działań. Walka z przestępczością ma opierać się na ścisłej współpracy inspektorów z służbami mundurowymi.
Specjalne piony, które zwalczają tą przestępczość, które współpracują przy zwalczaniu tej przestępczości. Zajmujemy się również zmianami przepisów prawa, tak żeby już ci, którzy zostali złapani, też byli skutecznie ukarani.
Od września obowiązuje znowelizowane prawo zaostrzające kary za przestępstwa środowiskowe. Ustawa wprowadza między innymi kary do dziesięciu lat pozbawienia wolności oraz wypłatę przez sprawców nawiązki, która może wynieść nawet dziesięć milionów złotych. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Nauka języka polskiego i kursy zawodowe dają cudzoziemcom szansę na podjęcie pracy w Polsce. Ponad sto osób wzięło udział w projekcie realizowanym przez Opolską Wojewódzką Komendę Hufców Pracy. Katarzyna Polaczek.
Alina Wasylenko w Ukrainie była wicedyrektorką szkoły i nauczycielką. Do Polski wraz z dzieckiem trafiła w marcu wśród milionów swoich rodaków, którzy uciekli przed rosyjską agresją. Dzięki projektowi przygotowanemu przez Opolską Wojewódzką Komendę Ochotniczych Hufców Pracy w polskiej szkole rozpoczęła pracę nauczyciela pomocniczego.
Trzy miesiące był taki staż i teraz będzie już stycznia też próbować no, Pracować w szkole, nie wiem, jak to będzie, pomoc nauczyciela, albo mam no, kwalifikację też nauczyciela angielskiego, niemieckiego.
Sytuacja za naszą wschodnią granicą zmobilizowała władze opolskiego O H P-u do uruchomienia projektu Równi na rynku pracy, który pozwolił przybyłym cudzoziemcom podjąć zatrudnienie.
Poprzez staże zawodowe, poprzez kursy zawodowe, poprzez kurs języka polskiego, tak? I szereg innych działań, które e, będą pozwalały wtopić się w to lokalne środowisko, w lokalną społeczność osobom przybyłym z Ukrainy.
Wśród uczestników projektu znalazło się wiele pań z dyplomem pedagogicznym. Dzięki stażom już teraz podjęły one pracę w szkołach czy przedszkolach. Nie zabrakło także szkoleń przygotowujących na inne stanowiska.
Oni wybierali takie kursy jak kosmetyczka, jak masaż, florystyka. Niektóre panie wybierali księgowość.
Oni wszyscy, te, które przyjmowali udział w projekcie i nie tylko te, które przyjmowali, też no, chcą, chcą pracować.
Projekt sfinansowany został ze środków Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Jego koszt wyniósł ponad osiemset trzydzieści tysięcy złotych.
Żywność ekologiczna będzie coraz częściej gościć na półkach sklepowych i w naszych domach. To zapowiada Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Właśnie ruszyła kampania informacyjna Kupuj świadomie produkt ekologiczny.
To też jest poniekąd pewne zobowiązanie wynikające z Europejskiego Zielonego Ładu, dlatego że też tam jest zapisane, są wyzwania, o ile to procent ma wzrosnąć ilość upraw rolnictwa ekologicznego. Polska no niestety nie jest w czołówce państw europejskich, jeśli chodzi o rolnictwo ekologiczne. W tej chwili mamy w uprawach rolnictwa ekologicznego około trzy i pół procent gruntów. W planie strategicznym wspólnej polityki rolnej nakreśliliśmy sobie cel, że będzie to około siedem procent, ale to nie na tym rzecz polega, żeby zwiększać powierzchnię. Ja zawsze podkreślam to, że rozwój rolnictwa ekologicznego jest możliwy tylko wtedy, jeśli będzie odpowiedni zbyt na produkty rolnictwa ekologicznego.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest takim rokiem zwrotnym, jeżeli chodzi o rolnictwo ekologiczne. Mamy nową ustawę dotyczącą rolnictwa ekologicznego, ale przede wszystkim mamy krajowy plan strategiczny i wyodrębnienie tego rolnictwa ekologicznego właśnie w drugim filarze ze zdecydowanie większymi środkami. Z zachętą, drodzy Państwo, również dla tych podmiotów, dla tych rolników, którzy mają chęć właśnie przejść na tak zwane rolnictwo ekologiczne, bo ten okres przejściowy, ten okres konwersji będzie ze zdecydowanie większym wsparciem. Tak jak, tak jak pan premier wspomniał, musimy dojść do tego pułapu około siedmiu procent, jeżeli chodzi o areał upraw rolnych w tak zwanym rolnictwie ekologicznym.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a co dziś jeszcze w serwisie?
Najwięcej się sprzedaje choinek ciętych i głównie najpopularniejsza jest jodła kaukaska, ale wraca do łask świerk kujący.
Zdrowa skóra na święta to hasło przewodnie Dnia Otwartego w opolskim oddziale N F Z. Pacjenci mieli okazję wykonać badania profilaktyczne i skorzystać z konsultacji specjalistów. Wiktoria Katus.
Profilaktyczne badania to klucz do szybkiego wykrycia i leczenia chorób. Opolski oddział N F Z zorganizował dziś konsultacje dla osób, które chciały zbadać swoją skórę.
Staramy się też oferować takie usługi przy naszych dniach otwartych, na które zwykle pacjenci potrzebują skierowania. Natomiast u nas można skorzystać właśnie na przykład dziś z porad lekarza dermatologa bez skierowania i bez wcześniejszych zapisów.
W akcji profilaktycznej wziął udział między innymi pan Ryszard, który badania wykonuje regularnie.
Profilaktyka, jak wiadomo, no, jest jedną z lepszych y, sytuacji w zdrowiu, jeżeli mogę tak to powiedzieć, bo y, natychmiast się dowiaduję, co jest i wiem, w którym kierunku mam ewentualnie się leczyć.
Badanie dermatoskopem pozwala wykryć niepokojące zmiany skórne, co umożliwia szybkie podjęcie leczenia.
Istotne jest to, w jakim momencie my tego czerniaka, że tak powiem, wykrujemy, czy zaobserwujemy jakieś niepokojące nas znamie, które może być punktem wyjścia czerniaka, ponieważ jeżeli grubość czerniaka wynosi zero przecinek osiem milimetra, ta wyleczalność jest w granicach dziewięćdziesięciu procent. Czerniak na przykład może się pojawiać zupełnie w nietypowych lokalizacjach, na przykład w gałce ocznej. Punktem wyjś-, punktem wyjścia może być siatkówka, może również powstawać na przykład, wywodzić się z opon mózgowo-rdzeniowych.
Na ryzyko powstania nowotworu składa się wiele czynników.
Głównie narażone na nowotwory skóry są osoby z fototypem pierwszym, czyli z jasną karnacją. Osoby o blond lub rudych włosach, o niebieskich oczach, o jasnym fototypie. Też zbieramy w wywiadzie informacje, czy były jakieś oparzenia słoneczne, na przykład w dzieciństwie.
Najważniejsza jest profilaktyka i używanie kremów z filtrem. W Polsce wykrywa się średnio trzy i pół do czterech tysięcy zachorowań na czerniaka rocznie. Dlatego warto się badać. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Podczas konferencji prasowej pod biurem poselskim posła Koalicji Obywatelskiej Tomasza Kostusia członkowie Prawa i Sprawiedliwości z Opolszczyzny ostrzegali przed powrotem do władzy tak zwanej totalnej opozycji. W kontekście zbliżających się wyborów przypomnieli między innymi o podwyższaniu przez Platformę Obywatelską wieku emerytalnego czy vat u na dziecięce ubrania. Mówili też o braku programu największej opozycyjnej partii.
Ważne jest jedno, ażeby nie wróciły te czasy, w których obiecywano jednego dnia, że wiek emerytalny nie będzie podwyższony, a następnego dnia on był podwyższany, a żeby nie było takich czasów, gdzie obiecuje się, że nie będzie się podwyższało podatków, a następnego dnia podatek V A T zostaje podwyższony, przypominam, z dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech procent.
Proszę zobaczyć, co Platforma zrobiła w dwa tysiące ósmym roku. Bezrobocie na skali dwudziestu procent, podniesiony wiek emerytalny, kobiety sześćdziesiąt siedem lat, mężczyźni sześćdziesiąt siedem, mafie vatowskie, szanowni państwo, następne sprawy, podniesienie ubrań dla dzieci z ośmiu procent na dwadzieścia trzy procent, V A T, co jest po prostu, co premier mówił wtedy Tusk, że jeżeli ktoś z jego rządu, ministrów podniesie takie coś, to automatycznie wylatuje. I co się stało? Nic się nie stało. Na każdym kroku oszukiwali, kłamali.
Nie sztuka być dobrym gospodarzem w okresie prosperity, sztuka być gospodarzem w czasie kryzysu. To w czasie kryzysu Prawo i Sprawiedliwość pozwoliło nam, mieszkańcom, nam, Polakom, na lepsze życie w okresie, kiedy obniżono nam cenę za, za prąd, za gaz, jak widać na tej, na tej tablicy. Mam nadzieję, że Polacy ponownie nie wybiorą Platformę Obywatelską po to, żeby te wszystkie dobre reformy, które do tej pory zostały zrobione przez Prawo i Sprawiedliwość, nie odeszły do lamusa.
Konferencja prasowa pod moim biurem poselskim to rozpaczliwa próba PiSu odwrócenia uwagi od sytuacji w kraju, od drożyzny, od inflacji, od tego, że Polakom po prostu żyje się gorzej. PiS próbuje odwracać kota ogonem, ponieważ wie, że przegra wybory, ponieważ wie, że czeka ich rozliczenie i polityczne, i karne. Dlatego takie szopki, dlatego taka nieudolna, agresywna próba odwracania uwagi od rzeczywistości, od faktycznych problemów Polek i Polaków.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz dalsze informacje w skrócie. Od dwunastego grudnia szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście będą mogły otrzymać dzieci w wieku od sześciu miesięcy do czterech lat. Przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia zapowiadają, że w nocy z jedenastego na dwunastego grudnia specjaliści będą mogli wystawić blisko dwa miliony e-skierowań. Od siódmego grudnia punkty szczepień mogą składać zamówienia na szczepionkę w systemie informatycznym. Na razie złożono zapotrzebowanie na pięćset cztery tysiące dawek preparatu, co pozwoli na pełne zaszczepienie stu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dzieci. Jak podaje portal Opole T V P kropka P L, policjanci z Głubczyc zatrzymali kobietę, która od roku ukrywała się przed wymiarem sprawiedliwości. czterdziestodwulatka została aresztowana w jednym ze szczecińskich hoteli. Miała ona na swoim koncie przestępstwo spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. W namierzeniu kobiety pomogły urządzenia lokalizacyjne. Teraz grozi jej rok pozbawienia wolności.
Od dziś autobusy P K S w Opolu rozpoczynają i kończą trasę w centrum przesiadkowym przy ulicy pierwszego Maja. Większość połączeń będzie ruszać z przystanków numer trzy i cztery. W związku z tymi zmianami autobusy nie będą kursować z zastępczych stanowisk przy ulicy Dubois i Armii Krajowej. Zmiany w rozkładach można znaleźć na stronie internetowej P K S u. W nadleśnictwach i gospodarstwach rozpoczęła się już sprzedaż choinek. Świąteczne drzewka w porównaniu z ubiegłym rokiem zdrożały niewiele. Najchętniej kupowane są choinki cięte, a nieco mniejszą popularnością cieszą się te w doniczkach. Żywe mają więcej zwolenników niż sztuczne. Natalia Janus-Hempel.
Do świąt Bożego Narodzenia zostały nieco ponad dwa tygodnie, a to dla Opolan wcale nie za szybko, żeby myśleć o świątecznym drzewku.
Czy choinkę już może macie w domu?
Oczywiście!
O, jaka zgodność.
Już.
I to nie, dwie nawet, dwie, nawet.
Dwie, Tak.
A żywe czy sztuczne?
Żywe, żywe, żywe.
Żywe, Co roku żywa i, i stoi aż do końca, stycznia.
Zawsze, co roku żywe. Bo do końca stycznia.
Już mamy wystrojoną, prawdziwą.
No właśnie, a wolicie Państwo bardziej jodłę czy świerk?
Wie pan, no świerk jest bardziej taki kująca, jodła delikatna.
Świerk jest Delikatna, droższa, no ale jak raz w roku, to warto wydać.
W tym roku, mimo inflacji i wysokich cen, akurat na choinkę nie wydamy o wiele więcej.
Jakieś drobne podwyżki są, ale to związane bardziej z tym, że, że paliwo drożeje. Podwyżka jest u nas na poziomie niecałe pięć procent, czyli można powiedzieć przysłowiowe pięć złotych drożej jest.
Mieszkańcy regionu już coraz śmielej zaglądają do gospodarstw, leśnictw i punktów sprzedaży po bożonarodzeniowe drzewko.
Wybrał pan już swoją wymarzoną choinkę na te święta?
Tak, patrzę, patrzę właśnie na nią. Każdego roku jakoś tutaj przyjeżdżam i zawsze mam okazję, że wybiorę, a ja jestem bardzo wybredny w wyborze choinki, nie? To już musi być ładna.
Jodła czy świerk?
Jodła, jodła.
A to jeden z najczęstszych wyborów, jeśli chodzi o żywą choinkę.
Najwięcej się sprzedaje choinek ciętych i głównie najpopularniejsza jest jodła kaukaska, ale wraca do łask świerk kujący.
Po żywą choinkę można się wybrać także do nadleśnictwa.
W Nadleśnictwie Opole sprzedaż choinek startuje szesnastego grudnia, ale pozostałe nadleśnictwa mają różny harmonogram sprzedaży, więc w niektórych nadleśnictwach na Opolszczyźnie można już kupić choinkę. Natomiast u nas, u nas na naszej plantacji w Dąbrowie, jeżeli ktoś bardzo potrzebuje choinki od leśników, to już też spokojnie może ją kupić.
A w sobotę siedemnastego grudnia w leśnictwie Dąbrowa odbędzie się coroczne choinkobranie, podczas którego świąteczne drzewko będzie można wyciąć samodzielnie. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
No tak, przecież nie ma świąt bez choinki. I tą informacją kończymy główne wydanie. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i rozmowę dnia. Gościem Małgorzaty Lis-Skupińskiej będzie Marek Frelich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. O dwudziestej pierwszej trzydzieści wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego. Teraz dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.